Kolejnego dnia pobytu na kempingu La Licia, który stanowił dla nas bazę wypadowo-noclegową, wybraliśmy się do jednego z najciekawszych geologicznie miejsc północnej Sardynii, półwyspu Capo Testa. Wybrzeże Gallury jest bardzo urozmaicone. Jego granice od zachodu wyznacza rzeka Coghinas, od wschodu natomiast miejscowość, w której spędziliśmy ostatnie kilka dni, czyli San Teodoro, a od południa pasmo gór Monti Diala. W krajobrazie Gallury dominują przede wszystkim bajeczne formy skalne, granitowe skały wciśnięte często w głąb lądu i przepiękne plaże z widokiem na sąsiednią Korsykę. Gdzie nocowaliśmy? Na Sardynię z Krakowa wybraliśmy się samochodem. Podczas wyprawy nocowaliśmy na wielu kempingach rozlokowanych na wyspie, między innymi na kempingu La Licia. Odległość od kempingu La Licia do półwyspu Capo Testa to niespełna dwanaście kilometrów. Cena noclegu na kempingu La Licia to koszt trzydzieści siedem euro za dobę, w tym dwie osoby dorosłe plus pięcioletnie dziecko, namiot, prąd i oczywiście samochód. Okej. Przed dotarciem na półwysep postanowiliśmy pobłądzić po okolicy. Wąską i dość widokową szosą Via del Fanaletto, ciągnącą się wzdłuż wybrzeża, dotarliśmy na plażę Porto Quadro, zlokalizowaną w niedalekim pobliżu portu Santa Teresa di Gallura. Zatoka Porto Quadro to mocno wciśnięta w głąb lądu dość dziewicza, mała o długości stu trzydziestu metrów, czysta i zadbana sardyńska plaża w granicy miasta Santa Teresa. Wody są tutaj płytkie i w większości spokojne, ponieważ Porto Quadro jest osłonięte przed wiatrem przez skaliste brzegi Punta Falcone i Punta Marmorata. Z racji nie najlepszej pogody, o czym wspomniałem, nie zatrzymaliśmy się na dłużej i po kilku chwilach ruszyliśmy w dalszą drogę.
Jedziemy do Santa Teresa di Gallura jakąś polną drogą i taki mamy klimacik. Ale przyroda.
Widoki.
No zobacz to.
Po kilkunastu minutach jazdy krętą drogą dotarliśmy do kolejnej plaży w tym regionie. Plaży, można by rzec, u stóp wspaniałego półwyspu Capo Testa. Plaża Santa Reparata to stusześćdziesięciometrowa piaszczysta plaża w północnej części Sardynii, w pobliżu miejscowości Santa Teresa di Gallura. Jej linia brzegowa to biały piach i skaliste zatoczki. Otoczona jest śródziemnomorską roślinnością i błękitnym morzem. Pogoda cały czas pozostawiała tegoż dnia wiele do życzenia, stąd po krótkim spacerze po przyjemnej okolicy plaży Santa Reparata udaliśmy się do głównej atrakcji tegoż dnia, czyli Capo Testa. Widoki za szybą samochodu dopisywały. Przesmykiem, przy którym przycupnęła urokliwa plaża Rena di Ponente, oblewana turkosową wodą opadającą bardzo powoli w kierunku morza, wjechaliśmy na półwysep Capo Testa, który bezpośrednio wychodzi na cieśninę Bonifacio. Niestety pogoda nie dopisywała nam tegoż dnia. Co prawda co jakiś czas przebijało się słońce, ale tylko na kilka chwil. Poza tym niebo pokryte było chmurami, a w dodatku było wietrznie i chłodno. Wąską drogą via Cala Spinosa powoli wspinaliśmy się aż do jej końca, szukając przy okazji choćby milimetra wolnego miejsca, aby zaparkować samochód. To prawie niemożliwe, a tym bardziej przerażające, pomyślałem, mijając po drodze kilka pojazdów z wybitą boczną szybą. Co prawda policja kręciła się stale po okolicy, ale mimo wszystko coś niedobrego się działo w tym miejscu. Po kilku chwilach krążenia tam i z powrotem w końcu zwolniło się jedno miejsce, z którego natychmiast skorzystałem. Miejsca parkingowe wzdłuż ulicy to jedyny parking w tej okolicy. Trzeba mieć sporo szczęścia, zwłaszcza w sierpniu, by móc zaparkować możliwie najbliżej wejścia do rezerwatu Capo Testa. Nam się w końcu poszczęściło. Pamiętajcie jednak, aby absolutnie nie zostawiać w aucie na widoku żadnych rzeczy, nawet mało wartościowych. Przed zaparkowaniem najlepiej spakujcie wszystko do bagażnika, a na fotelu w samochodzie zostawcie co najwyżej jakieś zużyte chusteczki. Po zaparkowaniu samochodu dalej już pieszo udaliśmy się w kierunku głównego wejścia do rezerwatu Capo Testa. To kraina z baśni, pomyślałem, przekraczając próg metalowej bramy. Po chwili spaceru już wiedziałem, że to miejsce, gdzie wiatr i woda wyrzeźbiły w granicie niesamowite kształty prehistorycznych zwierząt. Obłędny i bardzo nietuzinkowy widok na panoramiczne klify pełne fantazyjnych skalnych form.
O, jaka jaszczurka.
Gdzie? Ej, no jaszczurka, nagrywasz ją?
Mhm.
Ja bym się nie.
Skały z miękkiego granitu są znakiem rozpoznawczym dwóch wysp Morza Śródziemnego, francuskiej Korsyki i włoskiej Sardynii, a największa ich ilość znajduje się właśnie na półwyspie Capo Testa w północnej części włoskiej wyspy.
Może byś się siadł tutaj na tym krzesełku, co?
Dobra, tylko że nie wiem jak siąść. O, jak dobrze, siądę sobie na krześle i sobie coś porobię na biurze.
Gdzieś tam się schował.
Nie, bo jestem kretem.
Kim jesteś?
Moje Boże, moje Boże.
Błądząc po półwyspie Capo Testa można poczuć się jakby na innej planecie. Czy to już Księżyc, może Mars, czy jednak jeszcze Ziemia? Capo Testa bez wątpienia jest popularny ze względu na zapierające dech w piersiach widoki i świetny teren do całodziennej wędrówki w pięknych okolicznościach przyrody. I pomyśleć, że miejsce to było kiedyś jedynie małym górniczym miasteczkiem, w którym Rzymianie wydobywali ogromne ilości granitu do budowy ich ukochanego Rzymu. Tajemniczy półwysep Capo Testa otoczony jest czarującymi zatoczkami i gęstą, nisko położoną śródziemnomorską roślinnością, a jego spektakularny krajobraz jest bardzo popularną atrakcją na Sardynii.
Wprost Korsyka Bonifacio.
Dzięki oszałamiającym widokom, zróżnicowanym szlakom turystycznym i nieskończonemu pięknu przyrody, spacer po Capo Testa jest bez wątpienia jedną z najwspanialszych atrakcji wycieczki na Sardynię. Tuż nad półwyspem góruje historyczna latarnia morska, która od tysiąc osiemset czterdziestego piątego roku charakteryzuje jego profil. Latarnia składa się z dwupiętrowego budynku w kształcie prostokąta, powyżej którego jest wieża z latarnią.
Ty, a tędy przejdziemy? Ale lipa. Tu jest jakaś przepaść.
A tam jak ludzie przeszli?
Kawałek dalej w kierunku morza schowała się niezwykła malutka plaża Spiaggia Cala Francese z porozrzucanymi granitowymi skałkami na jej powierzchni. Kiedy do niej dotrzecie, zamknijcie oczy na chwilę i pomyślcie, czy aby na pewno wciąż stąpacie po ziemi. Taka właśnie jest Sardynia. Do bólu niezwykła. Malutka plaża Cala Francese to idealne miejsce dla romantyków. Można podziwiać stąd piękny zachód słońca. Przeskakując z kamienia na kamień, pewni jesteśmy jednego. Żadne zdjęcia nie oddadzą niestety ogromnego bezładu i cudnych panoram półwyspu Capo Testa. Koniecznie, ale to koniecznie musicie zobaczyć to na własne oczy. Po długim spacerze po rezerwacie udaliśmy się w drogę powrotną na kemping La Licia, oddalony zaledwie kilkanaście kilometrów od wspaniałego przylądka. Kemping La Licia spisał się całkiem idealnie jako baza noclegowa do zwiedzenia najpiękniejszych miejsc Santa Teresa di Gallura i okolic, a kolejnego dnia wybraliśmy się poplażować na znamienitej plaży miejskiej w Santa Teresa di Gallura oraz pospacerować malowniczą ścieżką otaczającą bogaty w liczne formy skalne cypel. Kolejnego dnia pobytu na kempingu La Licia wybraliśmy się poplażować na wysoko ocenianej plaży Rena Bianca zlokalizowanej u stóp miasteczka Santa Teresa di Gallura. Do celu podróży z racji bliskości położenia względem naszej bazy noclegowej dotarliśmy w kilka minut.
Uważaj, bo pana przejedziesz. O, tu są lody, jakieś cukiernie.
Kręć.
O, jak ładnie.
Matko jedyna. Gdzie ja tu jadę? O Jezu. Ty to widzisz?
Jak tu pięknie!
Najpiękniejsza. Tym jednym tylko słowem mógłbym określić naturalne walory tej nietuzinkowej plaży i jej okolicę. Do plaży z centrum miasteczka prowadzi droga z widokiem na siostrzaną Korsykę, a na jej końcu po lewej stronie znajduje się miejski parking. Parcheggio Rena Bianca to jedyny parking położony tuż przy plaży. Parking dysponuje kilkudziesięcioma miejscami, dlatego zalecam, aby na plażę wybrać się już w godzinach porannych, a zwłaszcza w miesiącu sierpniu, kiedy Włosi mają wakacje. Parking przy Rena Bianca kosztował nas jeden euro za godzinę. Płatność odbywa się w parkometrze. Warto mieć drobne monety. Lokalizację parkingu zostawiam tradycyjnie w opisie filmu.
A my zmierzamy teraz od tam, żeby zobaczyć, jak ta plaża wygląda z góry. Tu jest moja ekipa.
Jakie ładne są koronkowe te sukieneczki.
Chodź.
Zanim rozpoczęliśmy plażowanie i wodne szaleństwo w płytkich wodach Rena Bianca, wybraliśmy się dobrze przygotowaną ścieżką prowadzącą wzdłuż wschodniej części plaży na wzgórze Longo Sardo.
Chodźmy. O kurczę. Ale widok, słuchajcie.
Malownicza i bardzo urokliwa ścieżka prowadziła nas dookoła niedużego cypelka z plaży aż do wieży obronnej Torre di Longo Sardo.
No, misio. A tam w oddali to białe, nie wiem, czy na kamerze będzie widać, to jest Bonifacio na Korsyce. Tam byliśmy w roku ubiegłym, między innymi. Tak jest blisko do Korsyki stąd. Proszę bardzo. A tutaj mamy takie skały. No.
Piwa?
No, tak białe.
Idziemy.
No jaka ładna. Patrz, jaki masz widok super. A, po prostu.
Zróbcie mi zdjęcie.
Tu powoli.
Niespiesznym spacerem dotarliśmy do miejsca pamięci La Crucita, skąd rozpościera się malowniczy widok na Morze Śródziemne, także na niewielki port miasteczka Santa Teresa di Gallura, skąd między innymi możecie popłynąć do Bonifacio na Korsyce oddalonego zaledwie szesnaście kilometrów od Sardynii. Wspomniana La Crucita to punkt obserwacyjny z krzyżem w imię pamięci zastrzelonego porucznika, który starał się, by tuż po zawieszeniu broni podczas drugiej wojny światowej nie doszło do jej wznowienia.
A, a prom pływa. To jest prom?
Czekaj, dam ci tę wodę.
To jest na serio prom?
No prom, prom.
Prom z Korsyki.
Tylko na Sardynię.
Tak. Wow.
Idąc dalej ścieżką w górę, dotarliśmy do Belvedere di Torre Longosardo, czyli punktu widokowego i zarazem miejsca, w którym można podziwiać okolicę, ciekawe formą skały i rozbijające się o nie morskie fale. Ciut powyżej znajduje się okrągła, bardzo ładna obronna wieża Torre Longosardo, z której rozpościera się przepiękny widok na dzikie i miejscami trudno dostępne wybrzeże Gallury. Wieża zbudowana została w tysiąc pięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i ma średnicę około dziewiętnastu metrów i wysokość około jedenastu metrów. Jej optymalna lokalizacja blisko morza i jednocześnie na wysokim granitowym klifie pozwalała uniknąć lub przynajmniej złagodzić ataki wroga. Wejście do wieży kosztuje dwa euro, ale przyznamy, iż widoki z górnego tarasu są identyczne z tymi na punkcie widokowym Belvedere di Torre Longosardo, zlokalizowanym kilka metrów poniżej. My wprost z wieży skierowaliśmy się w stronę plaży Rena Bianca, po drodze odkrywając kolejne przepiękne miejsca i dziwaczne formy granitowych skał położone wśród śródziemnomorskiej makki. Bajka.
Aga! Hej! Wyjdźcie do góry, jeszcze tam pójdzie. A wiem, gdzie to jest. Tam jest ta skała. Tam jest, no.
Ale żeśmy zrobili przebieżkę.
Hej. No.
A widziałeś nas z tej dziury?
Tak.
A to tamta!
Która? Która, mamo? Mamo?
Tyle, żeśmy się naszukali.
Mamo? Nie, gilaj.
Tato, no gdzie mamy siąść?
No to gdzieś.
Plaża Rena Bianca znajduje się zaledwie kilkaset metrów na północ od centrum starożytnego miasteczka Santa Teresa di Gallura. Nie jest długa, ma zaledwie około dwieście metrów, ale z racji położenia i otaczającą ją urokliwych skal formych i licznych punktów widokowych jest prawdopodobnie najpiękniejszą plażą w bliskiej okolicy przylądka Capo Testa. Walorem Rena Bianca jest przede wszystkim bardzo jasny, drobny i miękki jak mąka piach. Plaża oblewana jest przez przepiękny kolor ultraturkusowego morza. Barwa wody jest tutaj cudna i zachwyca tysiącem odcieni od niebieskiego po turkusowy i zielony.
Idź, mama. Misiu, prom płynie.
Plaża otoczona klifami i pachnącą śródziemnomorską roślinnością otrzymała niebieską flagę.
Statek płynie.
Na Rena Bianca znajdziecie pełen serwis. Możecie wypożyczyć sobie leżaczki, parasole, rowerki wodne, a na wzgórzu tuż nad plażą znajduje się bar serwujący przekąski i napoje. Dodam, że Rena Bianca to całkiem niezła plaża dla rodzin z dziećmi, ponieważ woda tutaj pozostaje płytka przez kilkanaście metrów, a plaża jest osłonięta od wiatrów. To także idealne miejsce dla miłośników snorkelingu. Wokół otaczających plażę wspaniałych skał wyrastających pionowo z turkusowego morza żyje sporo kolorowych rybek i innych morskich zwierzaków. Po świetnym plażowaniu na Spiaggia Rena Bianca wybraliśmy się pieszo pnącą ostro w górę ulicą do centrum miasteczka Santa Teresa di Gallura. Tą niewielką miejscowość położoną na północnym krańcu Sardynii w prowincji Sassari zamieszkuje zaledwie około sześciu tysięcy mieszkańców. Życie miasteczka skupia się głównie dookoła placu Piazza Vittorio Emanuele pierwszy, otoczonego kolorowymi kamieniczkami.
Ciągajcie pieniądze.
Gallipoli to jest?
No, mascarpone figi są.
No. Gallipoli. Więc y, cialda piccola, e, mandorla. No i?
Jakie masz?
Grazie mille. Ciao. Bye.
Zamiana była.
Tak?
Na lody wybraliśmy się do Gelateria Giala Santa Teresa Gallura, ale musimy przyznać, że każde lody, które jedliśmy w przeróżnych miejscach Sardynii, były gorsze smakiem w porównaniu z tymi na włoskim lądzie. Naprawdę.
Smakuje lód?
A nie
Skosztowaliśmy także lokalnych panadas, czyli nadziewianych grzybkami pierożków w formie muszli, a na koniec skusiliśmy się na sardyńską pizzę na kawałki, dzięki czemu spróbowaliśmy trzech różnych smaków pizzerii Pizza Good. W godzinach mocno popołudniowych wróciliśmy do naszej bazy noclegowej, to jest kempingu La Licia. Bardzo fajnie spędzony dzień na plaży Rena Bianca oraz miasteczku Santa Teresa utwierdził nas, że Sardynia to kraina nie tylko przepięknych miejsc, cudownych plaż i niewielkich kolorowych miasteczek, w których czas toczy się nad wyraz wolno, ale także kraina niebanalnych smaków. Następnego dnia w godzinach porannych ruszyliśmy na kolejny kemping w stronę najpiękniejszej laguny Europy, po drodze zahaczając o rajskie wybrzeże Costa Paradiso, o których opowiem w kolejnym odcinku, a tymczasem dzięki za oglądanie i jeśli jesteś ciekaw dalszych naszych losów na włoskiej wyspie, zapraszam Cię tu i teraz do subskrypcji kanału. Cześć!